Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Naylix, a dzisiaj mamy test rangi jedenastej. Zobaczymy, co nam przyniesie, bo jeszcze nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. Ale zanim zaczniemy, mam do was dwa szybkie pytanka. Po pierwsze, która ranga, test której rangi jest dla was najtrudniejszy lub był, oraz którą rangę macie obecną. Jestem ciekaw, bardzo serdecznie dajcie znać i zaczynamy. Ładujemy się. Co mamy?
How well do you shoot under pressure? You must traverse the space before the timer runs out.
Strzelanie. Okej, dobra, to lecimy.
Shooting the targets will buy you extra time.
Mamy. Mamy kolejne. Bullet jumpa zróbmy. Okej, dobra, nie wywalmy się. Udało się. I teraz kolejne. Uwielbiam tego spela. Idziemy dalej. Bullet jump jest zarąbisty. Strzelamy. Znowu w górę, żeby nie spaść. Dobra, udało się. W górę. Teraz delikatnie skaczemy. Kolejna. Dobrze sobie wziąć wtedy dobrą broń, która szybko strzela. Ja mam. Aha, dobra. Mam jakąś windę. Zaczynamy. Tutaj, tutaj nic nie ma. Tutaj. Mamy labiryncik. To tutaj coś będzie? Tak, tutaj też coś jest. To, że kolejne chyba jest bez znaczenia, a przynajmniej mam taką nadzieję. Wrócić. Żebym wiedział. Coś jest? Tak jest. Nie była bez znaczenia. Mamy kolejny bullet jump. Kolejny bullet jump. Przeładowujemy. Mam nadzieję, że się udało. Jej, mamy to. Bardzo prosty teścik. W porównaniu do dziewiątego chyba gorszego nie ma.
This test is now complete.
Jeszcze raz ponawiam pytanie. Która ranga była dla Was najtrudniejsza do zdobycia oraz jaką macie teraz? Myślę, że kolejny odcinek będzie w czwartek, więc zapraszam. I we wtorek o osiemnastej stream, link będzie niżej w opisie tego kanału. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Hej, hej!